Zobaczcie, z przełożenia jest czwórka buław i z jednej strony może mówić o uroczystościach, o imprezach, na przykład z przyjaciółmi, ze znajomymi, z rodziną. I wydaje mi się, że przede wszystkim tutaj chodzi o spotkania przypadkowe dawno niewidzianych osób, które kiedyś były Wam bliskie. Na przykład podczas spotkań klasowych. Czy tam, słuchajcie, jeśli chodzi o spotkania ze znajomymi z poprzedniej czy z dawnej pracy, na tej zasadzie. Jeśli chodzi o tę czwórkę buław, to ja też tutaj, słuchajcie, widzę jakby unię, pakt i stabilizację pomiędzy dwoma stronami, więc ten czas sprzyja temu, aby się z kimś pogodzić, aby porozmawiać i dojść do konsensusu. Ten czas również sprzyja podpisywaniu umów i zawieraniu jakichś, powiedzmy, paktów. No, co już tutaj sobie chcecie zawierać, to zawierajcie.